Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed cztery Black Flag na naszym kanale. Kontynuujemy historię z przygodę. Eee, co dziś ruszamy dalej zbierać skarby, w ogóle w Polsce z tego taki, że ostatnio zginęliśmy, że mam załogi trochę nieodregenerowaną, więc będę mógł się e, pobawić w tam ratowanie żołnierzy kurtyzanami, coś takiego.
It's done. You're as good as invisible. Something on your mind, Captain?
Nawet uwolnić ich, co nie? Dobra, e, regenerujemy rzeczy, zapasy na kawce, to jest rzecz pewna. Moździerzówki, wszystkiego mam trochę zużyte. Nawet beczek czasem używam, ale widać mam zregenerowane. Ulepszenia kawki. Mogę to kupić za trzydzieści kafli, czego nie chcę robić. To tak samo. W T G R-ze to mogę od dawna i też tego nie chcę robić. O, to się przyda. Zapas ciężkich kul do czterdziestki. cztery kafle. To ulepszenie ładowni został nam jeden schemat. Chyba który w ogóle wiem gdzie jest. To już tak abstrahując. Więc pewnie gdzieś pod to się udamy.
Mutually agreeable, I'm sure.
Dobra. Dobrze mówiłem, że wiem? Tak. Schemat elitarny wybuch... A nie, wybuchowe beczki, a nie magazyn. Dobra. pięćset sześćdziesiąt pięć, pięćset trzydzieści dziewięć. Idziemy dziś tam. pięćset sześćdziesiąt pięć. To jest ta jaskinia. No, dobra. Wejście do jaskini, kryjówka przemytników. Palma, trzy kamienie i to. W środku czy na zewnątrz? Chyba na zewnątrz, bo palmy w środku nie będą mieli. Palma i trzy kamienia? Jest. Jest chyba to. No wejdźmy do środka, może tam też są palmy. Znaczy nikła szansa, no umówmy się, na kryjówce bandytów. Jednak jest. Za daleko.
Podejdźcie tu. Więc znaczy będę szukał palmy. No to jest chyba ta przed nami. To jest jedyna taka na widoku, tam jest jeszcze jedna. Lepiej dwie nawet. Gdzie ty biegniesz? Wam się nie nudziło? Kurde, nie sięgam. Do ciebie sięgam. Do was jednak też sięgam. Bawcie się. Dawno to byliśmy, że ja tą miejscówkę średnio pamiętam. Już tak w ogóle. Was jest w tym momencie trzy. Palma, trzy kamienie, skrzynia. Mamy. Ej, ładna miejscówka, szczerze, malownicza. Jest malownicza, bardzo ciekawa do odpoczynku, tylko usunąć te wszystkie takie pierdoły i zostawić to sobie po prostu w miarę naturalny krajobraz, trochę oświetlenia jakiegoś takiego vintage. Takie latarnie. No. Dziękuję, siedemnasta skrzynia. Gdzie jest kolejna? pięćset dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt jeden. pięćset dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt jeden. To? czterysta. To bardziej w tą. Nie, to w tą. Ma pięćset dwadzieścia pięć, pięćset pięćdziesiąt jeden.
Ile? Jeszcze raz, bo znowu zapomniałem. pięć dwa pięć, dwa pięć trzy, pięć dwa pięć, dwa pięć trzy. pięć dwa pięć, dwa pięć trzy. pięć dwa pięć pięć trzy. To będzie tu. Te strony. Fajnie, że się pomyliłem o tyle. Patrzyłem u góry, a to jednak jest tu, na Long Bay. Jedna z głównych miejscówek tak w ogóle. Long Bay to jest taka miejscówka pomiędzy wszystkim, gdzie jest obserwatorium. Jak jest punkt obserwacyjny. Ten tu. Tu są domki, czyli tu. Dobrze, że jest taki fajny punkt odniesienia, to łatwo pójdzie to znaleźć. Jest punkt obserwacyjny. Są domki. Są dwa domki, trzy drzewa, dwa domki, cztery drzewa. Tą czy tą stronę? To jest pytanie. O, tutaj to stoi. To patrzę jakby od... Tutaj. To jest ta strona. Tak mi się zdaje. Tu. No. osiemnasta dwadzieścia dwa skrzyń, a zostało mi ile map? Jedna. Została mi jedna mapa. To gdzieś trzy mapy są jeszcze. Może chyba mam pomysł jeszcze, jak je zdobyć, bo w tawernach mogę wykupać, to mogą jeszcze być gdzieś pochowane na jakichś terenach niczyich. Takich na jakichś wysepkach, coś. Albo mogę kupić może od kogoś, albo cholera wie. Chyba gdzie jest ostatnia? cztery siedem dziewięć, cztery osiem, cztery osiem siedem, cztery siedem dziewięć, cztery osiem siedem. Wrak. Pod wodę trzeba iść.
Chyba że jest łagodne wyjście. Jest w miarę łagodne. Wejście.
Catch some wind!
Może dałbym radę?
Douse all but me! Loose mainsail!
We're bearing down on land, Captain!
Douse all sail! Damn! Got the angle wrong.
No nie, no weszłem pod wodę, no żeż ja pierdol. Drugi raz niechcący. Wiecie co, to się nawet robi irytujące, jak ja tak wchodzę. Czemu nie mogę wrócić tam normalnie, jak człowiek? Podczas skakania, jak będzie taki skok, okej, no. Zapomniałem o tych śmiesznych wężach. Absolutnie totalnie zapomniałem o istnieniu tego gówna. Spróbujmy się nie zabić przy okazji. Czy to tutaj jest? No tak to wygląda.
I niby tu. Serio. Już. Czy wystarczyło, żebym wcześniej, jak to łaziłem, spojrzał na mapę i bym to po prostu wykopał? Już myślałem, że będę musiał wszystkich tam bandytów rozwalać. Kolejny schemat. Jeszcze gdzieś jest... Kurde, nie wiem, gdzieś tu jest cały czas jeden schemat, gdzieś tu cały czas coś gdzieś jest. Tak są bronie, czy wszystko jest... Skąd ja ci mam to wszystko wziąć? I to jest aż dla mnie niespotykane. Dobra, płyniemy tu i spróbujemy zobaczyć przynajmniej, jak wygląda kolejny e, statek. Liczę, że tu ogarnę kawkę pod naprawy i uzupełnienie wszystkiego. Tak samo liczę, że w tawernie jak zapłacę kilkukrotnie, to że będę mógł se... Wiecie, że nie to chciałem. Wiecie co, to chyba szybciej będzie, jak się po prostu szybką podróżą tu pierdzielę. No. Ciekawe, czy to będzie do ratowania kurtyzany przy okazji parę pierdół, bo bym sobie uratował paru żołnierzy. Nie widzę, ale no. Ciekawe mnie, czy jak wystarczająco zapłacę, to będę mógł sobie wyświetlić lokację takich map.
Need to disappear, Captain. Consider yourself not guilty.
Ok. Dzięki.
How might I find your favor today?
E, tak, potrzebuję, bierz se to. W pizdu nie potrzebuję. No bierz se kosz, bierz se skórę huti, bo też tego nie używam. Nie potrzebuję już po prostu. A teraz kupowania. Potrzebuję amunicji. Nie. Może zlepszyć coś. Moc wybuchowych beczek mogę sobie dać. osiem kafli. Dzwon nurkowy. Siła folgierzy. A ja zawsze flegarzy to czytałem, mało ważne. Też mógłbym ulepszyć, ale na razie chyba sobie pozbieram, bo w sumie co mi zostało z ulepszeń? sześćset pięćdziesiąt działa burtowe chyba pozbieram na razie. Pieniędzy szkoda. Został jeden schemat i jednego nie mam. Na resztę już są tylko pieniądze. I składniki do ulepszeń.
You have my thanks.
Mamy trochę hajsu, dwieście pięćdziesiąt trzeba zapłacić. Wydam nawet i kafla i zobaczę, co mi da. Za to, że mu trochę popłacę.
Nie są obecnie dostępne żadne informacje. Dziwne. No, podpłyńmy i zobaczmy, co to będzie i zakończę sobie tam odcinek i od razu zacznę nagrywać kolejny. Chyba to tak będzie. Nawet i spoko.
All of his seat.
Coś się właśnie zrobił, bo nie ogarniam.
Loose topsails, gallants and royals.
Chyba na, kolej, na kolej, kolejny odcinek zobaczę, gdzie jest pozostała ostatnie, ostatniej mapy. Gdzie jest jakby treasure map locations, po prostu będę szukał.
Loot floating by here, Captain.
Nie macie metalu, nie ciekawicie mnie.
Hey, what's that in the fog? It looks like a ship. Looks like a ghost ship. Oi! Lizard from the dead to
Będę zatopić, ja tam, ja tam. Dobra, to kończymy, w kolejnym na tym się tym zajmiemy. Więc co? Jeszcze jedną rzecz zobaczę. Czy ja w ekwipunku mi się wyświetlają mapy? Inaczej. Ekwipunek. Mapy skarbów. O, wyświetlają się mi wszystkie mapy, jakie miałem, więc zobaczę po prostu, jakich mi brakuje. Dobra, to byłoby na tyle. Na razie, no i cześć, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed cztery Black Flag na naszym kanale. Pa, pa!